Na początek tego rozdziału chciałbym trochę powtórzyć lub zrobić przegląd tego, czym są funkcje w matematyce. To znaczy, jeśli weźmiemy funkcję f od x, wyobraźmy sobie tę funkcję f od x jako tak jakby pudełko, powiedzmy, gdzie dzieje się jakaś magia w środku. No i do tej funkcji f od x, czyli do tej skrzynki, możemy wkładać wartości x i wiemy, że wartości x są częścią dziedziny. Kiedy wstawiamy do tej funkcji x, ta funkcja coś robi z tymi x i zwraca nam y, czyli pokazuje nam wartość y. Wiemy, że y są częścią zbioru wartości. Funkcja to przepis, który łączy elementy z dziedziny z elementami w zbiorze wartości, ale to jest bardzo abstrakcyjne, prawda? Zastanawiałem się, jaki przykład z rzeczywistego świata wybrać, aby to było może trochę bardziej jasne. No i zdecydowałem się, że wyjaśnię to w następujący sposób. Załóżmy, że mamy jakieś puste kartki papieru. Wyobraźmy sobie to tak. To są nasze kartki papieru, puste, prawda, niezapisane. No i powiedzmy, że to jest dziedzina definicji, nie? To są nasze kartki. Potem mamy urządzenie, które nazywamy drukarką, prawda? Tak. A kiedy włożymy te nasze kartki papieru do tej naszej drukarki, wyobrażamy sobie, wkładamy kartki papieru do drukarki, wtedy funkcja drukarki jest taka, że nam zwraca zapisane lub zadrukowane kartki, nie? I na tych kartkach jest potem, powiedzmy, jakiś obraz albo tekst, fotografia, cokolwiek określiliśmy w tej funkcji, że ten drukarka zrobi, prawda? I jeśli teraz tak, spróbujcie sobie w głowie sami wymyślić jakiś przykład funkcji z prawdziwego świata, prawda? Zdecydowałem się na to, to znaczy dziedzina definicji. Załóżmy, że to są jakieś puste kartki papieru. Kiedy je włożymy do naszej funkcji, czyli do naszej drukarki, drukarka zwróci nam jakiś rezultat, prawda? I to jest również w matematyce, to jest wtedy zbiór wartości, czyli to są te wyniki. No i jak zdecydowaliśmy się to przedstawić graficznie? My, czyli jeśli pamiętamy, prawda, z algebry, graficznie przedstawiamy funkcję w ten sposób, że najpierw rysujemy dziedzinę i to są wszystkie nasze xy na osi odciętych. Czyli oś odciętych reprezentuje wszystko, co możemy wprowadzić do naszej funkcji.
Zbiór wartości to oznaczenie üčwen, czyli oś rzędnych. A potem wykres, który rysujemy, na przykład mamy taki wykres.
Tukaj imamo en
To jest nasza funkcja f od x, prawda? I potem w zależności od tego, jakie x wstawimy do naszej funkcji, na przykład wstawimy tutaj jakiś określony x i ta nasza funkcja pokazuje nam, jakie y otrzymamy, jeśli wstawimy to x, prawda? I to jest teraz tak krótko małe przypomnienie, czym jest funkcja w matematyce. No, teraz, kiedy znamy pochodną, nauczymy się bardzo, bardzo dokładnie rysować wykresy określonych funkcji, prawda? Czyli będziemy umieli bardzo dokładnie rysować różne funkcje. I co mam na myśli? Na przykład, jeśli spojrzymy na ten wykres, możemy zobaczyć, że tutaj jest jakiś punkt, tutaj jest jakiś punkt, to jest jakiś punkt, to oczywiście znamy też te punkty. No, a jak nazywamy punkty, które są przecięciami z osią x, to są zera. Czyli możemy narysować lub obliczyć, możemy obliczyć zera. Następną rzeczą, której się teraz nauczymy obliczać, będą te ekstremalne punkty. Wspominałem o nich już kiedyś w filmach i na przykład to są minima. To znaczy to jest minimum, a to jest minimum, to jest maksimum, a to jest maksimum. To znaczy teraz, kiedy znamy pochodną, nauczymy się obliczać lokalne maksimum. To są wszystkie te punkty, gdzie gdy wstawimy jakieś x, otrzymujemy największą możliwą wartość y. I przy tym stwierdzimy, że ten maksimum nie jest równy temu, dlatego mówimy, że oba są lokalnymi maksimami, ale tylko jeden jest globalnym maksimum. To znaczy, to jest to, o czym wspomniałem. Jeśli wstawimy jakieś x, pokaże nam ten maksimum na najwyższą, na największą możliwą wartość y, to będzie globalny, globalny maksimum. No i dokładnie taka sama logika dotyczy lokalnych, lokalnych minimów. To są te punkty, nie? No i ten punkt, gdzie wstawiamy jakiś x i otrzymujemy najmniejszą możliwą wartość y, będzie globalnym minimum.
Czyli globalne minimum. A te punkty jednym słowem nazywamy ekstremami. To jest teraz tylko tak, żebyśmy wiedzieli, o czym w ogóle rozmawiamy. No i nauczymy się też tego, że funkcja gdzieś rośnie, a gdzieś maleje, nie? Jeśli spojrzymy na przedział między tym minimum a tym, tak, nie, gdybym zrobił, to znaczy ten przedział i ten przedział. Na tym przedziale widzimy, że dla każdego x, który wstawimy, otrzymamy większe y, prawda? To znaczy tutaj nasza funkcja rośnie. No i to obliczymy w ten sposób, że zrobimy pochodną naszej funkcji. Jeśli ta pochodna będzie większa od zera, to oznacza, że to będzie przedział wzrostu, czyli wzrost. Odwrotnie, możemy powiedzieć, że między tym maksimum a tym minimum widzimy, że funkcja maleje. No i jeśli pochodna na tym przedziale będzie mniejsza od zera, to będzie oznaczało, że mamy spadek funkcji. Jeśli pochodna w ekstremach, zobaczymy, że jest równa 0, ponieważ to będzie ekstremum. No i omówimy jeszcze punkty stacjonarne. To są zera pochodnej. To znaczy, jeśli teraz weźmiemy tę funkcję, to jest jakaś funkcja. Jeśli obliczymy pochodną tej naszej funkcji, zobaczymy, że styczna do wykresu pierwotnej funkcji będzie równoległa do osi odciętych. To się stanie na przykład tutaj, gdzie są minima, maksima, a. Także teraz w tym rozdziale to wszystko omówimy, czyli zera, lokalne maksimum, lokalne minimum i oczywiście globalne maksimum oraz globalne minimum, czyli to są ekstrema.
Про тубольцев сьогодні поки
Przyjrzymy się punktom stacjonarnym, napiszmy, to są zera, zera pochodnej, wzrost i spadek funkcji.
Падання функції. Про тубольцев все знаємо
To wszystko będziecie umieli narysować po tym rozdziale.